Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Livid, a to jest kolejny, e, zdaje się, że trzydziesty trzeci, o ile dobrze umiem liczyć, odcinek Zagrajmy w Wiedźmin trzy. Mm, dobra. E, przywitałem was takim oto widokiem na ruiny, nie bez powodu. Dlatego, że mamy tutaj e, zadanie poboczne. O i... No jeszcze go nie odkryłem, więc nie wiem, na który to jest nawet poziom zadanie. E, ale zobaczmy je sobie. E, w tym odcinku ogólnie porobimy sobie kilka zadań pobocznych. Znaczy, prawdopodobnie jedno, bo nie sądzę, żeby na więcej nam starczyło czasu i będzie to Dzikość Serca. E, przy okazji może uda się jakieś pytajniki pozwiedzać, czy też inne lokacje, ale właśnie, właśnie, jeszcze o jednej rzeczy zapomniałem. Zdobyliśmy e, ostatnio punkt doświadczenia i mamy już prawie ósmy level, także no niewiele nam brakuje do kolejnego. I zainwestujmy sobie kolejny punkcik w walkę mieczem. Okej. I odblokowaliśmy drugi mm, poziom drzewka, a więc... A więc całkiem nieźle. I na ósmym poziomie już nam się odblokowuje kolejny slot do, do umiejętności, więc już sobie pewnie jakąś nową umiejętność upatrzę i, i będę z niej korzystał. Prawdopodobnie będzie to kolejny szybki atak.
Sześć sześciu prosiąt, a ty jedno dałeś i to padłe.
Powinienem użyć oka.
Nie dziw, że nas przeklął. No, i co z nami będzie?
Sam też skwaśniałe wino przyniosłeś. Ten urok to tak samo twoja wina, jak i moja.
A, okej, porozmawiamy z nimi, dowiedzmy się, o co chodzi.
Co tu robicie?
A ten co, z księżyca zleciał? Składamy dary wszechbogów, się rozumie.
I wy możecie go o pomoc prosić.
A,
Znaczy, jeśli macie odpowiednie dary, bo naszymi wzgardził i klątwę na całą wieś rzucił.
a pamiętam to zadanie.
Wszechbóg, powiadacie. Pierwsze słyszę. To jakieś nowe bóstwo?
A właśnie, że stare! Już nasze dziady go czciły. Mówią, że to było tak. Rosław z Rudnika przyszedł tu chrust zbierać, a tu nic tego nizowego z podziemi głos słychać, co ofiar i posłuszeństwa żąda.
Od tego czasu przychodzimy tu z darami, a w zamian Wszechbóg w opiece nas ma i od złego chroni.
Mm, właśnie widać.
No dokładnie. Mm, okej.
Co jest nie tak z waszymi darami?
Nie kpijcie. Widzicie przecież, że same ochłapy żeśmy przynieśli. Przed wojną nawet psu bym ich nie dał. Ale co zrobić? Takie czasy.
A będą jeszcze gorsze. Wszechbóg powiedział, że póki nie dostanie chociaż połcia słoniny i beczki piwa, rzeki zapełnią się żabami, a plony zeżre nam jakaś szkarańcza.
<laughs> No tak, a...
Mógłbym się za was wstawić u tego bóstwa. Coś mi mówi, że znajdziemy wspólny język.
No, spróbować chyba nie zaszkodzi. Żeby się z nim rozmówić, musicie stanąć przed ołtarzem i zakrzyknąć: Wszechbogu, pomóż nędznikowi w potrzebie! Obcego może posłucha.
Okej, a... Chcecie to zobaczyć? Jasne, że chcecie. Muszę wam to pokazać.
Wszechbogu, pomóż nędznikowi w potrzebie, uprzejmie proszę.
Czemu naruszasz spokój mej boskości, śmiertelniku?
Bo chcę, żeby wasza boskość cofnęła klątwę, którą właśnie rzuciła. Ci chłopi naprawdę nie mają...
Albo przyniosą godne dary, albo nadejdzie susza, gradobicia, trzęsienia ziemi i lawiny. Rzekłem.
Lawiny? Tu? Niby skąd?
<laughs>
Nie odpowiada.
O rany.
Trudno. Dokończymy rozmowę, jak go znajdę. Głos dochodził gdzieś spod ziemi.
Ewidentnie.
Ktoś nałożył iluzję.
No i proszę, na szczęście mamy ten artefakt od Keiry. Oko Nekeleni. No i możemy sobie tu wejść.
Co? Ktoś śmie niepokoić moją boskość?
Geralt z Rivii. Bardzo mi miło. Spodziewałem się, że Wszechbóg ma cielesną postać, ale nie podejrzewałem, że aż tak wielką. Nieźle się spasłeś kosztem tych biedaków,
Od razu kosztem. Przecież w zamian im pomagam. Błogosławię, rozgrzeszam, daję rady. Wierz mi, ludzie tego potrzebują. No i opiekowałbym się nimi dalej, ale nie dotrzymują umowy. Składają w ofierze jakieś nędzne resztki, które...
które odjęli od ust własnym dzieciom. A ty jeszcze rzucasz na nich klątwę.
I nie zdejmę jej, póki nie przyniosą godnych darów. Co? Mam się zadowolić zsiadłym mlekiem i miarką prosa? Nie ma mowy. Powiedz im to.
No i coś mi się wydaje, że zaraz inaczej pogadamy. Okej, wykorzystajmy najpierw to.
Od dawna siedzisz w tej norze?
Od stu lat była zima. Schroniłem się tu, zrobiłem ognisko. Na tyle duże, że płomień sięgnął szczeliny i podpalił krzaki na górze. Rozkaszlałem się od dymu i nagle słyszę jakiegoś chłopa. Głos znikąd woła. No cud! No i tak zostałem bóstwem.
Raczej pasożytem.
<laughs>
Może i tak.
No raczej.
Bo kim są w takim razie Freja i Melitele? Przecież też nic nie dają w zamian za modły i ofiary. A ze mną <laughs> można sobie przynajmniej pogadać.
Okej, okay, okej, dwójkę.
Posłuchaj no, Salwator. Albo zadowolisz się tym, co dostajesz, albo to ja skarmię cię kruko.
Cholerni reformatorzy. No dobrze, już dobrze. Mogę jeść skromniej, ale tylko do końca wojny. Ja nie dnia dłużej.
<laughs> No nie trudno było go przekonać, co? Okej, okay, przeszukajmy jeszcze wszystko tutaj. Proszę, Radowid. Yy, ulepszony jad wisielców. Okej, to się na pewno przyda. Proszę, to jest książka, której nie przeczytaliśmy wcześniej, a więc ją pokażę wam. I tutaj mamy jeszcze coś, czego nie przeczytaliśmy. Aha, wyniki Aleksandra. A to jest to, co chciała zabrać Keira z tej wieży. E, ja sobie sam to z chęcią przeczytam, bo nie pamiętam już, o czym była tutaj mowa. Ale jak zwykle zrobię już to poza nagraniem. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Trochę alkoholu. Kolejny alkohol. Ilegoś ma jakiegoś e, zboża tutaj. Okej. O, sztabka dwimerytu. Fajnie. To jest akurat dość rzadki, e, rzadki materiał do craftu. A sądzę, że się nam przyda niebawem. Okej, porozmawiajmy jeszcze z tymi chłopami.
Co nowego?
Rozmówiłem się z Wszechbogiem. W cztery oczy.
I, i co? Ulituje się nad nami?
Ulituję. Zadowoli się tym, co mu przynieśliście.
Mówiłem ci, mówiłem, że Wszechbóg jest miłosierny, że zrozumie. Dzięki, Wiedźminie.
No nie wiem, czy taki miłosierny znowu. Eee...
A, i tak na do widzenia. Wiecie, że tu pod górą jest krypta? Zajrzyjcie kiedyś. Ciekawa architektura.
<laughs> Eee, rany. No właśnie. Mm, dobra. Zajdźmy sobie to zadanko, które gdzieś tutaj mieliśmy. Jest. Dzikość serca. Porozmawiaj z myśliwym Nilenem. Jeśli nie pamiętacie, o co chodzi w tym zadaniu, ja już sobie to przeczytałem wcześniej, jeszcze przed nagraniem. Zróbcie to teraz. A ja tymczasem udam się mm, do tego myśliwego. Gdzie to było? Tutaj. Dobra, a więc tylko podejdziemy sobie do wskaźnika. Nawet nie będę wzywał płotki. Myślę, że szybko tam dobiegniemy. No i mamy poziom ósmy, fajnie. Mm. Dobra, ja jestem w zasadzie pewien, że chcę rozwijać dalej szybkie ataki, więc to właśnie teraz ulepszę. Okej, i przeniesiemy sobie tutaj e, akcji. Natomiast tutaj sobie włożymy nową umiejętność. Mm. I w ten sposób mamy dwadzieścia do siły ataku. Super. Na pewno się nam to przyda. No jeszcze nowigoradzkie korony otrzymałem za coś. Okej, a więc przenieśmy się do wsi. I porozmawiajmy z tym myśliwym. Może odwiedźmy jeszcze kupca. Tylko że już chyba...
Kupujecie czy oglądacie?
Nie, chyba nic nie mam zresztą.
Bywaj.
Sprzedawałem przecież przed odcinkiem, a nic teraz raczej nie zebraliśmy. Tutaj mamy za to jakiegoś nowego kupca, wcześniej go nie było. A to ciekawe.
Witaj.
Kłaniam się. Skąd droga wiedzie?
Trudno powiedzieć, przemierzyłem kawał świata.
To jak ja.
Okej, wypytajmy go wszystko.
Chyba nie najlepsze miejsce dla wędrownego kramarza.
Zysk jest tam, gdzie ryzyko. Cóż, że wojna i bieda, życie trwa. A gdzie jest życie, tam jest i handel.
Warto tak się narażać dla pieniędzy?
Przecież pieniądze nie są najważniejsze. Ja nie potrafię usiedzieć w jednym miejscu, to włóczę się po świecie.
<laughs>
Oglądam nowe miasta, gadam z ludźmi. To lubię i dlatego ryzykuję.
O, pozytywne ma gość bardzo podejście do życia.
Rzucę okiem na twoje towary.
Geralt w sumie też nie potrafił siedzieć w jednym miejscu. Dobra, ale nic ciekawego niestety nie ma. A ja też w sumie nie chcę chyba niczego sprzedawać. Więc po prostu pójdziemy dalej.
Bywaj.
Mam nadzieję, że jeszcze się...
Dobra, porozmawiajmy z tym myśliwym.
Napiszę jeszcze stan gry. Okej, Nilen. A więc mamy go.
Szukam Nilena, myśliwego.
Znalazłeś. Czego chcesz?
Jestem Wiedźminem, znalazłem twoje ogłoszenie. Kiedy ostatni raz widziałeś żonę?
Pięć dni temu, przed wrzaskiem, wychodziłem na polowanie, ona spała. Kiedy wróciłem, już jej nie było.
Nim zniknęła, zauważyłeś coś podejrzanego?
Okej, wypytujmy wszystko.
Może zachowywała się inaczej?
Nie, była normalna jak zawsze. Uśmiechnięta, radosna. Nie uciekła z własnej woli, jeśli o to pytasz.
Okej,
Może pojechała po coś do sąsiedniej wsi i zapomniała ci powiedzieć.
Nie, moja siostra nigdy nie znikała na tak długo.
Próbowaliście jej szukać?
Pytaliśmy w wiosce, nikt jej nie widział. Musiała wyjść, jak wszyscy spali. A tyle razy jej mówiłam, żeby nie wychodziła sama. Nigdy mnie nie słuchała.
Wziąłem kilku chłopów i przeczesaliśmy las. Ani śladu.
Okej, no ale nie było z nimi Wiedźmina.
Rozejrzę się po lesie, może coś przeoczyliście. Popytam też ludzi. Przyjaźniła się tu z kimś?
Hania była, jest raczej skryta. Czasem pilnowała dzieci kowala, a w wiosce to chyba najbardziej lubiła Glenę, żonę rzeźnika.
Dzięki, spróbuję ją znaleźć, ale nic nie obiecuję.
Okej, a więc przeprowadzimy małe śledztwo. Mm, zapytaj sąsiadów o Hanę. Tak też zrobimy. Tylko tak, tutaj mamy sąsiadów, a tutaj jest yy, to miejsce, które powinniśmy zbadać w lesie. Dobra. Okej, a więc wypytajmy tych sąsiadów o wszystko. Mamy tutaj tą Glenę. Najpierw do niej zejdźmy.
Witaj, ty jesteś Glena?
Ja chrząstki i szpik mam tylko na sprzedaż, ale musicie zaczekać, aż oprawię do końca.
Żona rzeźnika. <laughs> Eee, Okej.
Jesteś żoną rzeźnika?
Panie, jaki tam on rzeźnik. Kiedyś jakeśmy pod Nowigradem mieszkali, to go tak zwać można było. Teraz to tylko padłe bydło oprawia, bo kości na zupę ciągle są zdatne. No, bierzecie coś?
Okej, zapytajmy o Hannę.
Właściwie chciałem porozmawiać o Hannie. Podobno się przyjaźniłyście.
Przychodziła tu od czasu do czasu, to zamieniłyśmy dwa słowa.
Wiesz, gdzie mogła zniknąć? A może zachowywała się dziwnie?
Hmm, dziwnie? Nie, ona zawsze wesoła była.
Jak na mój gust, to ją wilki zeżarły. Ostatnio całymi nocami nic, tylko wycie słychać. Nawet ludzie barona się z daleka trzymają, bo się tu boją zapuszczać. Pewnikiem gdzieś w las poszła za daleko. Może za grzybami. I ją psie juchy dopadły.
Okej, a więc mamy jedną teorię o jej zaginięciu.
Dzięki, bywaj.
Pójdźmy jeszcze do tego kowala.
Dziadku, dziadku, tato, powiedz nam bajkę.
Okej.
Ale miecz! Mój tata też kiedyś takie robił. Mogę dotknąć?
Lepiej nie, jest bardzo ostry. Chcę porozmawiać z waszym tatą.
Kiedyś kułem miecze, ale teraz to głównie kosy i motyki. Jak chcecie dobry oręż, to musicie jechać do Novigradu.
Okej. Geralt bardzo zręcznie wybrnął z sytuacji, co? Jeśli chodzi o tych dzieciaków. Okej, zapytajmy o Hannę.
Chciałem zapytać o Hannę. Podobno czasem pilnowała twoich dzieci.
Ciocia Hania, wiesz gdzie jest?
Nie, dlatego do was przyszedłem. Może wam mówiła, że się gdzieś wybiera albo cokolwiek innego.
Hmm, że trzeba jeść brukiew, bo zdrowa.
<laughs>
A ja widziałem, jak szła do lasu z jakąś drugą panią. Wyszedłem wtedy za chałupę, żeby nie zmoczyć siennika. Już prawie jasno było.
Do lasu? Eee, to już po niej.
Czemu?
Wielka wataha krąży w okolicy. Nikt z wioski się do lasu nie zapuszcza. Tylko Nilen się nie bał, ale on jest myśliwym.
Okej, um, zapytajmy jeszcze o to oczywiście.
Przyjrzałeś się tej drugiej kobiecie? Wiesz, kto to był?
Nie, z przodu szła, to nie widziałem.
Okej, a więc mamy już jakiś konkret.
Dzięki, bywajcie.
O rany, ale masz fajny wisior. Au, boli!
Glena też uważała, że Hanna poszła do lasu, a więc to by się zgadzało. Natomiast teraz dowiedzieliśmy się jakichś konkretów. Wiemy, że wyszło nad ranem. No i wiemy, że... Tu jest jakiś dom, chyba nie byłem w nim wcześniej. No i wiemy, że... Ktoś z nią był, jakaś kobieta. Niestety nie wiemy kto. Okej, ruda srebra i trochę alkoholu. A więc warto było zajrzeć. Dobra, ruszajmy w takim razie w stronę tego lasu. I spróbujmy wybadać coś na miejscu. Okej, tutaj mamy... Nawet nie wiem co, ale jeśli możemy to ominąć, to najlepiej po prostu tak właśnie zrobię. Jeszcze sto dwadzieścia kroków. Nie chciałem wzywać płotki, bo myślałem, że może coś po drodze spotkam. Ale chyba jednak nie. No. Chociaż jakieś rzeczy do zebrania to zawsze coś. No, ale nie do końca o to mi chodziło.
Okej, a więc dotarliśmy do tego miejsca. No i faktycznie mamy watachę wilków. Okej, będziemy musieli walczyć? Tak jest. Ale je odrzuciło. Okej. Szczęście wilki nie są zbyt wymagającym przeciwnikiem. Więc nawet w liczbie sześć nie powinny nam zbytnio przeszkodzić. A może było ich pięć, już sam nie wiem. Trochę nas poraniły, ale... Ale... Myślę, że nawet nie będę tego regenerował.
Wiedźminie,
O!
Nie powinnaś sama chodzić po lesie. Co tu robisz?
chcę cię prosić, przestań szukać Hanny. Gdyby żyła, do tej pory dawno by już wróciła. Dam ci dwa razy tyle, ile zaoferował Nilen, jeśli mu powiesz, że Hanna nie żyje.
Nie chcesz wiedzieć, co się z nią stało?
Nie mam złudzeń, Wiedźminie. Tu w Velen, jak ktoś znika na tyle czasu, to już nie wraca. Hanna na pewno nie żyje. Chcę, żeby Nilen pogodził się ze stratą i zaczął żyć na nowo.
Okej, to wszystko jest zbyt dziwne. O, zapytajmy jeszcze o to.
Dziwna prośba. Zwykle ludzie chcą za wszelką cenę wiedzieć, co się stało z ich bliskimi.
A co mi to da? Siostry już nie odzyskam, a poza Nilenem nikt z bliskich mi już żywy nie został. Nie chcę i jego stracić, a on nie spocznie, póki Hanny nie pomści, choćby i życie na to strawił. Szkoda chłopa.
Eee, nie, ja, ja jej oczywiście odmówię. Nie jest to...
Przykro mi, nie mam w zwyczaju porzucać zleceń.
Dokładnie, to nie jest w stylu Geralta.
Prawdę mówią o was, Wiedźminach. Nie macie serca.
Nie, po prostu jakbyś powiedziała prawdę, to może jakoś inaczej bym zareagował, ale ewidentnie kłamiesz. I to w dość paskudny sposób. Dobra, mieliśmy tu jakieś ciało do zbadania. O rany, teraz nie wiem, gdzie to było. O, o, o. Gdzieś tutaj? Tutaj, okej. Więc zobaczmy. To jest chyba pies.
Mm, to raczej nie robota człowieka.
Chyba właśnie jest pies, a nie wilk. Ale mogę się mylić.
Mm, rany cięte jak od długich szponów, a tu wyrwane kawałki ciała. Robi się interesująco.
Okej. Okay. Mamy też jakieś ślady.
Ślady po pazurach, bardzo głębokie.
Idźmy za tymi śladami. Tylko czy mogę za nimi na pewno iść? Chyba nie. Okej, szukamy kolejnych poszlak. Tu coś mamy.
Zapach rozkładającego się ciała i krople krwi wszędzie wokół. To musi być Hanna. Dosłownie rozerwał ją na strzępy. Nie ma wątpliwości, to wilkołak. Muszę się mieć na baczności.
No rany. Rozszarpał kobietę. O, no dobra.
Krew i ślady łap. Ciekawe, dokąd mnie zaprowadzą.
Okej.
Cholera, wspiął się na drzewo. Nie wejdę tam. Może znajdę jeszcze coś na ziemi.
Chyba nie siedzi dalej na tym drzewie, co? <laughs> Nie no, na pewno nie. Mm, dobra, mamy coś jeszcze tutaj do znalezienia. To są chyba te ślady łap, więc tego nie zbadamy. O, tutaj coś jest.
Kępka sierści. Ugh, cokolwiek ją zostawiło. Dawno nie brało kąpieli.
Okej. A, i czujemy teraz zapach. O, znajdź leże wilkołaka, korzystając z wiedźmińskich zmysłów. Okej. A więc to wilkołak. Dobra, tędy chyba powinienem iść. Dokładnie. Fajnie to jest zrobione, bo ten wilkołak ewidentnie krążył po tej okolicy. On nie idzie w takim równym śladem ten, ten zapach. Tylko musimy trochę pokrążyć. Widzicie? Biega od drzewa do drzewa. Super, naprawdę mi się podobają takie szczegóły i takie smaczki w Wiedźminie. To jest świetne.
Męskie ubranie. Rozerwane na strzępy, ale nie ma śladów krwi. Kto zdziera z siebie ubranie i zostawia je w środku lasu?
No właśnie, dobre pytanie. Okej, tu coś jeszcze mamy do zbadania. Czy to jest cały czas to ubranie? Nie, chyba cały czas to jest ubranie. A tutaj mamy domek. Zajrzyjmy do niego.
To miejsce wygląda jak kwatera myśliwska.
Okej, a więc zadanie już nam sugeruje, żebyśmy tutaj weszli. Widzę to na minimapie. Ale to już jest ponad dwudziesta minuta nagrania, więc myślę, że w tym miejscu sobie zakończymy to nagranie. W przyszłym odcinku dokończymy sobie oczywiście ten quest. Myślę, że sobie pójdę jeszcze tutaj do tego pytajnika po drodze i już ruszymy prosto do kasztelu Barona i, i ruszymy do przodu z, z, z głównym questem fabularnym. A więc możecie się spodziewać, że w następnym odcinku zobaczycie jakiś tam No nie no, za dwa odcinki, tak naprawdę. Jakiś nowy ekran ładowania i, i pchniemy jakąś e, tą główną fabułę do przodu i być może dowiemy się czegoś więcej od Ciri. Dobra. Eee, na razie to tyle. Ja się z wami już żegnam. Jeżeli wam się podobało, zostawcie oczywiście łapkę w górę. I trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!